Dzień dobry, chcielibyśmy dzisiaj zaprezentować montaż instalacji gazowej w samochodzie Mazda C X dziewięć z dwa tysiące trzynastego roku z silnikiem V sześć. Zamontowana instalacja jest to instalacja B R C Sequent Plug and Drive. Posiada ona również zamontowany lubryfikator. A idąc dalej, tutaj mamy wszystko pod maską ładnie zabudowane. Wszystkie elementy są schowane pod plastikowymi obudowami. Z tego, co tutaj mogę Państwu jeszcze pokazać, to jest przełącznik. Tak wygląda. Jest zamontowany tutaj przy kolumnie kierowniczej. Wlew gazu przy tym samochodzie jest również ładnie ukryty. Jest zamontowany przy wlewie paliwa. E, oczywiście jest on dokręcany za każdym razem. Niestety jest to mała niedogodność, ale e, jest to do przeżycia. E, jak i również tutaj mamy zamontowany zbiornik. Zbiornik jest w pojemności około sześćdziesięciu pięciu litrów. Zamontowany jest w kole zapasowym. Nie zmniejsza on oczywiście prześwitu, e, znacząco. Jest on niskim punktem, ale w takich przypadkach trzeba sobie, e, wziąć pod uwagę, e, pewne minusy. No i oczywiście uważać, żeby tym zbiornikiem, który i tak przy jakimś uderzeniu nic się z nim nie stanie, ale trzeba na niego uważać.